Cześć, moi kochani widzowie. W tym odcinku mam multivitaminę wojanka. Piłem ją, powiem wam, bo jest bardzo dobra, ale <coughs> dla was to zrobię. Przebija się, najbardziej mi się przebija ananas i pomarańcza. Bo tutaj jest tak brzoskwinia, tutaj jest, tutaj mam takiej przecież tylko brzoskwinia. Mi się najbardziej przebija do tego, gdzie jeszcze spróbuję. Mi się najbardziej tutaj przebija ananas, pomarańcza, brzoskwinia. Najbardziej to ananas. Trochę mniej pomarańcza, jabłko mi się słabo mi przebija, ale za to jeszcze banan mi się przebija i pomarańcza. Znaczy brzoskwinia, przepraszam was. Bo bardzo się szybko sprzedają. Ja akurat zdążyłem je zakupić w Biedronce. Było dużo sztuk, ale udało mi się akurat zdobyć wojanki. Mówię wam, śpieszcie się, wybiegajcie do szkoły jak najwcześniej, biegnijcie, nie idźcie tylko szybkim krokiem albo biegnijcie do Biedronki, bo się bardzo szybko się sprzedają. Kto pił wojanki, to zostawcie tym, co nie pili, bo wojanki właśnie się szybko wyprzedają, ale kto nie pił, bo ja jeszcze nie piłem przedtem, jak inni pili, to nie piłem, tylko dopiero dzisiaj mi się udało zrobić. Kupiłem 3 wojanki. Dobra, to do szkoły i dla siebie kupiłem. To mówię, zostawcie tym, kto nie pił wojanka, kto pił, to zostawcie dla nich, bo ja kupię sobie, myślę, zgrzewkę całą. To w tym odcinku już będzie tyle. Zostawcie suba z dzwonkiem i łapkę w górę za wojanka. Na razie trzymajcie się, siema.